Ośrodek rekreacyjno-szkoleniowy w Cierszewie koło Płocka to atrakcyjne miejsce do organizowania konferencji, szkoleń oraz spotkań integracyjnych. Położony w malowniczym zakątku Brudzeńskiego Parku Krajobrazowego jest także świetnym kompleksem rekreacyjnym, zapraszającym do wspólnego spędzania wolnego czasu oraz różnorodnych uroczystości rodzinnych. W okresie zimowym odbywają się u nas kuligi oraz ogniska.
Do Państwa dyspozycji oddajemy restauracje, pokoje gościnne wyposażone w sanitariaty, kabiny natryskowe, telefon i telewizję satelitarną, sale bankietowe, salę weselną na 150 osób, karetę weselną, animatora zabaw dla dzieci, salę gier, boisko, parking strzeżony oraz możliwość transportu gości na przyjęcia. Na potrzeby konferencji i szkoleń dysponujemy klimatyzowaną salą konferencyjną dla 60 osób oraz kilkoma mniejszymi. Sale wyposażone są w odpowiednie nagłośnienie i sprzęt multimedialny. Przybywającym do nas rodzinom oferujemy plac zabaw dla dzieci, jazdy kucykiem, przejażdżki bryczką, spływy kajakowe, łodzie, rowery, bilard i piłkarzyki. Od kilku lat ośrodek Cierszewo uczestniczy w realizacjach widowisk teatralno-filmowych, udostępniając realizatorom swój malowniczy teren oraz konie do scen kostiumowych. W roku 2010 na terenie ośrodka zrealizowano sceny do filmów Bliżej Nieba w reżyserii Piotra Pały oraz do pełnometrażowego obrazu z gatunku fantasy pod tytułem Drużyna w reżyserii Szymona Szymańskiego. Ośrodek w tym czasie był bazą całej produkcji. W szerokiej ofercie ośrodka znajdziecie Państwo również loty motolotnią, balonem, kule wodne, paintball, pokazy taneczne oraz sezonowy teatr na wodzie.